Hej Vlogmas! Sorry, że witam Was znowu w takim mało wyjściowym stroju, ale dopiero co zaczęłam dzień, jest koło godziny, co prawda 10, ale sobie rano jeszcze poczytałam, ogólnie znowu mi odwołali zajęcia. Ja wiem, wygląda to tak trochę, jakbym w ogóle nie chodziła na studia, ale wiecie, ja kręcę vlogmasa głównie wtedy, kiedy mam wolne. A ostatnio niestety tego wolnego mam dosyć sporo, bo cały czas coś mi wymyślają w tej szkole, że po prostu zajęć nie ma. W każdym razie właśnie sobie robię śniadanko, więc warto od razu wziąć herbatę, wziąć herbatę z kalendarza adwentowego i tym razem jest to Hibiscus Orange. Może być dobre. I w ogóle pokażę wam, jakie mam śmieszne śniadanie. Ja mam normalnie chyba jakiś system dzisiaj kubeczkowy, bo tutaj, no dobra, w małej miseczce mam grejpfruta, tutaj zaraz zaleję herbatę, a tutaj mam kaszkę mannę i takie będzie moje śniadanie. Dobra. W ogóle po tym, jak pokazałam wam, że kupiłam książkę Zawsze i na zawsze, pytaliście się, jak mi się podoba i no, wiecie co, już ją właśnie dzisiaj skończyłam. I powiem tak, znowu uważam, że nie była to jakaś super, super książka, bo przeczytałam już trzecią właśnie część, bo to jest trzecia część do wszystkich chłopców, których kochałam. Ale wiecie co, mi się podobała ze względu na to, że po prostu była idealną książką do poduszki, na nudnych wykładach. Historia tam jest w sumie najnudniejsza ze wszystkich części, ale mimo wszystko nawet przyjemnie się to czyta, więc jeśli lubicie taką literaturę, to w sumie polecam. Też zdaję sobie sprawę, że w sumie chyba jestem trochę za stara już po prostu i chyba wyrastam z takich książek niestety, bo bardzo lubiłam takie zawsze młodzieżowe romanse czytać, ale taka dla 15-latek, 16 idealna. I żeby nie było, to nie była reklama i po prostu lubię wam czasami takie właśnie polecenia dawać. Dzisiaj w ogóle zapowiada się fajny wieczór, ponieważ robimy sobie z dziewczynami taką prawdziwą w sumie wigilię, wiecie, że każdy z nas coś ma przynieść do jedzenia, przygotować, a że jak mówiłam wcześniej, jestem beznadziejną kucharką, to zobowiązałam się tylko, że przyniosę coś do picia i słodkiego. Więc przynajmniej kupiłam babeczki, które właśnie mam zamiar teraz zrobić w pudełku. Nawet nie ma szans, żebym zrobiła je sama, a wiem, że to są bardzo dobre, więc chyba mi się udadzą. Przyszedł czas już na szykowanie, a z racji takiej, że mam dosyć sporo czasu dzisiaj na malowanie, to stwierdziłam, że nagram dla Was właśnie takie wewnętrzne w tym vlogmasie Get Ready With Me w stylu świątecznym, bo mam zamiar zrobić taki troszkę mocniejszy makijaż właśnie, który bym też użyła już na Wigilię. I teraz zapraszam do oglądania.
Niestety mam lekki deficyt moich pędzli, więc muszę używać tego z kalendarza adwentowego, bo wszystkie pędzle niedawno wywiozłam do Łodzi, bo po prostu tam się malowałam jakoś tak właśnie mocniej, a niewiele niestety ich posiadam. Tak samo nie wiem, jakim cudem nie mam żadnego żelu do brwi ani pomady, chociaż pomady nie stosuję, ale żelu brązowego, więc został mi tylko taki przezroczysty. No ale cóż, może być. Akurat ja to brwi i tak nigdy jakoś super nie robię, więc się chociaż sobie wyczeszę. Więc tak prezentuje się mój dzisiejszy look, świąteczny sweterek i tutaj mamy jeszcze dopięte włosy, trochę je sobie podkręciłam, ale jak na razie nie idzie mi jakoś super, chociaż jak widać już umiem zapinać je i nie widać, że to są doczepy, w sensie na pierwszy rzut oka. Więc jest w miarę okej, więc będę się już zbierać. W ogóle ładuje mi się aparat, więc kręcę teraz telefonem, ale jeszcze przed samym wyjściem rozpakuję kalendarze. Jejku, jak ten czas leci. Dzisiaj już jest 18 grudnia i w Techniku w 18 mamy... O, jakaś pomadka. Potem wyjmę. A w Revolution w 18, ale to źle zabrzmiało, czeka na nas...
Jak zwykle nie mogę tutaj znaleźć numeru. O, też coś chudego. Jest to... O, kredka! Ej, ej, dobre, bo właśnie kiedy malowałam usta, to... Ale no jednak nie. Myślałam, że nie wiem czemu byłam pewna, że ona jest czerwona, ale ona jest czarna jednak, więc to jest kredka do oczu. A chciałam powiedzieć, że brakowało mi kredki do ust. I ta pomadka jest taka z technika różowa, matowa. <clears throat> Rymuję, bo to czuję, tak, super. Zaczęłyśmy już naszą wigilię, pierogi zjedzone, teraz barszczyk. Prawda nie mamy stołu, ale jakoś sobie radzimy. Dziewczyny tutaj delektują się. Dobre?
Nie, nie, nie.
<laughs> Niedobre?
Fuck out.
<laughs>
Witajcie, drogie dzieciaczki!
Ja.
Jak wam się podoba?
Ej, a będziesz nas brała na kolana? Weź na...
No tak! Jak chcesz prezent, to siadaj na kolanka do dziadka.
Ej, kurwa, nie musisz siadać na czyichś kolanach, okej?
Dobra.
Nie musisz.
Nie ma prezentu. No dobrze. No to zacznijmy.
What the hell?
No to zacznijmy od tutaj pierwszego czegoś. Dla kogo to jest?
Jest karteczka, słuchaj, ja podpisałam.
Podpisałam.
Ale mówimy, kto kogo miał.
Dla Marty!
Tak, tak.
To ode mnie dla ciebie!
Proszę, dziecko.
Martunia, co dostałaś?
Bardzo dziękuję, panie Mikołaju.
Może jakiś wierszyk?
Wierszyk, dawaj, zaśpiewaj coś teraz, albo...
Spierdalaj. Dalej.
Nie no, dawaj dalej!
Kto by się tego spodziewał?
No.
Ale zaskoczenie!
Dostała bilard!
Marta, co dostałaś?
Jezu, czapkę.
Ja dostałam, proszę bardzo, tutaj blush brush i jakiś kostium ładny. Będzie nawet dla psa na sesję.
Jezu, umieram.
I hold my hand.
Co to jest? Czy to jest taki...
Czy to jest takie rozgrzewające?
Tak, ty to złamiesz i to będzie ci...
Wow, zarobiście,
Ej, to fajne.
A, wiem!
dzięki!
No, jak ci w ręce jest zimno.
Ola zajarana bimber.
No, wow, i jeszcze czekolada.
Tutaj był prezencik ode mnie.
Ja już to wow.
Kubek.
Tak, i wiecie co, stwierdziłam, że to będzie zajebiste do... że będzie super <laughs> do robienia fondue. Że to nie tylko taki kubek normalny, wiecie, do picia, tylko właśnie, że daj sobie czekoladkę, wrzucisz Gosia i będziesz mogła sobie jeść.
Jak ja na diecie jestem.
A ja właśnie, czyli to jest
Co ty masz?
A ja mam tutaj pędzelki. O, będę piękna <laughs> wreszcie.
Kolejne. No bez przesady.
Emi, co dostałaś?
Ja dostałam, słuchajcie, jakąś grę od Gosi i zaraz będziemy, tutaj wszystko wam pokażę.
Ej, to jest słuchaj, ja ci wyjaśnię, jak to działa.
A ty co masz, Boże, co to jest?
Ja mam MJ-owski notes, mam kubek świąteczny i mam laskę. Proszę bardzo.
No. No pięknie.
Zestaw idealny.
Idealnie.
Polecam.
Dobra, teraz ja.
Więc ja dostałam kubeczek różowy, idealnie.
Jaram się tym Ja ale będziesz grała.
I dobra, Gosia, musisz mi to wytłumaczyć.
Ale będzie grane. Tak, patrz, to masz, zakładasz to na pas.
Ej, jestem tego ciekawa.
Z tyłu masz właśnie ten box i musisz tak twerkować, żeby trafić.
Nie! I ja to muszę złapać tyłkiem?
Tak, tak. Co? Jak wulgarne!
Nie! Gramy w to! 2, 3, 4. Wyleciało? Wyleciało!
Now make that motherfucker hammer sound like.
Dzień doberek, wstałam, jest koło godziny 10, o 12 mam zajęcia i na które zamierzam pójść, w odróżnieniu, jak słyszałam do moich koleżanek. Zrobiłam sobie właśnie śniadanko w nowym kubeczku w ogóle, więc pozdrawiam, bardzo ładny jest. A herbatka w dzisiejszym kalendarzu była pomarańcza z limetką, więc jak zwykle powinna być dobra, ponieważ w ogóle wszystkie z tego kalendarza herbaty są naprawdę pyszne. Ale w ogóle jeśli się zastanawiacie, czemu vlogmas jest znowu z 2 dni, to stwierdziłam, że zrobię właśnie takiego, jakby powiedzieć, świąteczno-imprezowego vlogmasa, ponieważ jak wczoraj była impreza świąteczna, tak i dzisiaj będzie, ponieważ dzisiaj mamy już taką dużą imprezę w naszej szkole. Nie wiem, czy pamiętacie, rok temu również na vlogmasie ją pokazywałam. To jest coś takiego, co może przypominać bal bożonarodzeniowy w Harrym Potterze, dosłownie. To jest naprawdę bardzo duża impreza z przepychem. Jednak szkoły artystyczne lubią chyba właśnie takie przedsięwzięcia, więc będzie ciekawie, jeszcze w sumie nie mogę doczekać, bo w tamtym roku było naprawdę super. A teraz już zmykam na zajęcia i muszę jeszcze wcześniej zahaczyć o Arkadię, bo sobie przypomniałam, że nie kupiłam soczewek, a teraz jak będę chciała zamówić sobie przez internet na święta, to mogłoby być ciężko. Nie, że to jest największa wada, jaką tutaj mają. Potrzebuję 2 razy większą prawie. Tak jak przewidywałam, byłam sama z mojego kierunku na zajęciach. I to nie pierwszy raz w tym miesiącu. I lecimy od nowa z tematem. Boże, wczoraj się tak długo malowałam, że już dzisiaj mi się nie chce. Miałam też sporą rozkminę, czy wkładać taką sukienkę, której jeszcze nigdy na sobie nie miałam, czy taki kombinezon, ale chyba jednak on wygrywa, bo w sumie ta kiecka jest już taka zbyt odwalona, a to jest takie czerwone, świąteczne, więc chyba raczej to będzie. Okej, więc tak prezentuje się mój finalny look, jednak czerwony kombinezon, tutaj włosy sobie znowu przedłużyłam. Ogólnie nie kręcę ich, bo uwaga, okazało się, że są na to kompletnie niepodatne. Wczoraj mi się od razu rozkręciły, albo nie wiem, może źle to robię. Nie wiem, na razie się z nimi uczę, ale już dzisiaj stwierdziłam, że i tak nie mam w sumie czasu. Jestem w sumie już spóźniona, bo powinnam wyjść, a przed chwilą mi autobus uciekł, więc zaraz lecę na kolejny. Więc tak, widzimy się na imprezie. Aha, może jeszcze kalendarze rozpakuję? Nie?
Bo w końcu dzisiaj jest kolejny dzień. Ja pierniczę, jaki ja mam syf w tym pokoju. No chyba nigdy takiego tu nie było. Dobra, ale nie mam czasu w ogóle tego posprzątać, więc trudno. Zrobię to wieczorem przed snem. A raczej w nocy. Dobra, dziś, który dzisiaj jest? 19. Tu jest 19. Fuck! I kochani, na rzecz tego cudownego balsamu do ust złamałam sobie paznokcia tuż przed imprezą. A opakowanie już wygląda po prostu tragicznie. Ja chyba tego kalendarza adwentowego nie będę przewozić do Łodzi, bo po prostu wyjmę z niego rzeczy, bo ja się boję, że jak go wezmę, to i tak on się rozwali. Dobra, a w Revolution jest w 19. Tutaj. Dobra. Oho. No w końcu Revolution dało coś fajnego w kalendarzu, jest to taki płynny rozświetlacz, więc on będzie bardzo trwały. Boże, jak źle wyglądają już te moje paznokcie, on nawet się nie wyostrza. A, tam nieważne, nie warte są tego. Śnieg pada! Będziemy dziś świętować ten czas, pod zieloną choinką będzie sił. Czemu ja jestem najniższa jak zwykle? Mam wysokie buty.
Ale wstanę.
Marta, ja tutaj ustawiałam, a tutaj...
Ustawmy się tak obok siebie prosto, zobaczymy, kto jest najwyższy.
No, świetnie. Ja wiem, kto jest najniższy.
W sumie ty, Wera, jesteś wyższa chyba trochę ode mnie.
Marta ewidentnie nie mogła znaleźć nic dla siebie na bufecie szwedzkim.
To jest jedyne praktycznie, co zostało, więc dobre i to.
Okej, okej.
Polecam, naprawdę bardzo pyszna kanapka z serem ogólnie.
Ja poproszę swoje ciasto z powrotem.
Co ty masz? Kapusta. To masz, ty masz chociaż jakoś świątecznie.
Nie widać.